Dzień dobry, witam w Bilansie Zdrowia. Guzki tarczycy to zmiany w obrębie narządu. Różnią się swoją budową, a także aktywnością. Najczęściej są zmianami o charakterze łagodnym. W dzisiejszym programie o guzkach tarczycy, diagnozowaniu i terapii, a także o wypaleniu zawodowym i cyberoku. Zapraszam. Panie doktorze, u kogo najczęściej występują guzki tarczycy?
Najczęściej dotyczą one niestety kobiet. U mężczyzn rzadziej się pojawiają, ale jeżeli z kolei znajdujemy pojedyncze zmiany w tarczycy u mężczyzn, to niestety budzą one z kolei więcej naszych wątpliwości i częściej zdarzają się zmianami złośliwymi.
Czy są jakieś niepokojące objawy, które mogą zasugerować nam, że mamy guzka tarczycy?
Niestety większość tych zmian jest bezobjawowa. Dopiero jeżeli zmiany są naprawdę dużych rozmiarów i zaczynają uciskać na sąsiednie struktury, czy to naczynia, czy tchawice, czy na przykład modelują obrysy szyi, to tak naprawdę mogą być pierwsze objawy. Najczęściej niestety te zmiany są diagnozowane przypadkowo, nawet u osób, które miały wykonaną na przykład tomografię odcinka szyjnego kręgosłupa z powodu jakichś innych dolegliwości, czy na przykład podczas badania przepływów w naczyniach szyjnych u chirurgów naczyniowych.
A jak wiele tych guzków ma charakter łagodny, a jak dużo charakter złośliwy? I czy taki guzek łagodny może przerodzić się w guzek złośliwy?
Najczęściej, na całe szczęście, większość tych zmian jest zmianami łagodnymi, bo tak naprawdę tych zmian około dziewięćdziesiąt pięć procent, które diagnozujemy, są zmianami łagodnymi, ale oczywiście zdarzają nam się i też zmiany złośliwe. Jeżeli chodzi o zmiany złośliwe, najczęściej jest to rak, rak tarczycy i taki wariant raka brodawkowatego. Jeżeli chodzi o to, czy te zmiany łagodne mogą ulec zezłośliwieniu, jest ryzyko, ono jest bardzo małe. Podają, że to jest około trzech procent tych zmian może później w takim badaniu pooperacyjnym okazać się zmianami złośliwymi. Poprzez cienką igłę wprowadzamy elektrodę lasera w obręb zmiany, następnie generujemy, generujemy wysoką temperaturę, która powoduje termoablację zmiany i tym samym zmniejszenie jej wymiarów.
Ten zabieg jest bardzo precyzyjny, bo działamy tylko na zmianę problematyczną. Nie musimy usuwać całego gruczołu tarczycy, czego konsekwencją jest to, że pacjent nie musi do końca życia przyjmować hormonów. Ten organ zachowuje swoją funkcję.
Dotychczas u takich pacjentów to, co mogliśmy im zaoferować, kiedy mieli zmiany łagodne, to był zabieg operacyjny, czyli usunięcie części bądź całości gruczołu tarczowego, co tak naprawdę wiązało się ze znieczuleniem ogólnym, z blizną później w obrębie szyi i z późniejszą suplementacją hormonów tarczycy.
Pacjenci coraz częściej szukają takich nowoczesnych, innowacyjnych rozwiązań rzeczywiście.
Mają świadomość, że medycyna daje wiele takich innowacyjnych możliwości i że tak naprawdę wiele zabiegów można zrealizować przy mniejszym ryzyku powikłań.
Kiedyś mówiło się, że zmiany, które powstają w tarczycy, głównie są związane z niedoborem jodu, ale jeżeli spojrzymy na dzisiejszą sytuację, to tak naprawdę tego niedoboru jodu już takiego u nas nie ma. Sól jest jodowana, mamy też w diecie tego jodu dość sporo, więc uważa się teraz, że tak naprawdę to mogą być predyspozycje genetyczne, różnego rodzaju zaburzenia molekularne, które gdzieś mogą wpływać właśnie na to, że takie zmiany się pojawiają.
Pacjenci są bardziej świadomi, częściej się badają, więc te zmiany znajdywane są na wcześniejszym etapie. A jeżeli zmianę znajdziemy na wcześniejszym etapie, to mamy więcej opcji, opcji oszczędzających. Stąd no, ta profilaktyka w tym wypadku jest naprawdę bardzo istotna.
Tutaj tak naprawdę obserwacja, czyli regularne badania U S G tarczycy w zupełności wystarczą. Jeżeli natomiast pojawiają nam się zmiany, które są już dużych rozmiarów, które powodują dyskomfort, które uciskają na sąsiednie struktury, naczynia, tchawice, przełyk, to wtedy jedną właśnie z takich metod zmniejszania ich wymiarów, zmniejszania tego dyskomfortu jest zabieg termoablacji z wykorzystaniem echolasera.
W materiale, który zobaczyliśmy przed chwilą, pokazany był zabieg usuwania guzków tarczycy laserowo. Na czym polega ta metoda?
Metoda usuwania guzów przy wykorzystaniu echolasera polega na tym, że przez cienką igłę wprowadzamy elektrodę laserową w obręb zmiany i powodujemy tak zwaną termokoagulację, czyli wytwarzając wysoką temperaturę po prostu niszczymy tą zmianę.
A zabieg klasyczny czym się różni od tego zabiegu laserowego?
W przypadku zabiegu klasycznego po pierwsze wy-, wymaga on znieczulenia ogólnego, które zawsze może być związane z pewnego rodzaju powikłaniami. Wymaga on nacięcia szyi i usunięcia. No i teraz pytanie jest po prostu, czy usuwamy całą zmianę, w sensie całą, całą tarczycę, czy usuwamy tylko jej część, na przykład płat z cieśnią, ale wymaga to niestety znieczulenia ogólnego i nacięcia szyi, e, z pozostawieniem później blizny.
A czy każdy guzek tarczycy może być zoperowany za pomocą echolasera? Kto nie może być zoperowany taką metodą?
Niestety nie każdy guz możemy poddać temu zabiegowi. Ten zabieg jest dedykowany przede wszystkim do zmian łagodnych, do zmian, które mają na dzień dzisiejszy duże rozmiary, które powodują, e, wywołują objawy kliniczne, czyli uciskają na sąsiednie struktury. Niestety, jeżeli chodzi o zmiany złośliwe, to na dzień dzisiejszy jeszcze tego nie stosujemy, chociaż najnowsze rekomendacje już powoli zaczynają uwzględniać też tą metodę, zwłaszcza w przypadku leczenia mikroraków tarczycy. Jeżeli chodzi o zmiany łagodne mniejszych rozmiarów, w wielu przypadkach, jeżeli są ograniczone tylko do tarczycy, nie powodują żadnych objawów i tym samym pacjent tak naprawdę nie wymaga tutaj żadnej interwencji chirurgicznej. Wystarczy po prostu obserwacja, e, regularne kontrole i przede wszystkim no, ta pierwsza biopsja, która powinna weryfikować, czy ta zmiana jest zmianą łagodną.
Zabieg echolaserem jest zabiegiem małoinwazyjnym, bez blizny, ale czy mogą Zdarzyć się po zabiegu jakieś powikłania?
Najczęściej to są te powikłania znikome, e, krótkoczasowe. Między innymi może być to chwilowy obrzęk szyi, e, może być to przejściowa chrypka, ale z uwagi właśnie na wspomnianą małą inwazyjność, e, tych, tych powikłań praktycznie nie obserwujemy.